Dzień dobry wieczór, witajcie w HUMIgraj. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić insert, który otrzymałem od firmy ReDrewno. Jest to insert do gry Dune. Jest to taki insert, który zmieści Wam zarówno podstawową grę, wszystkie żetony, jak i również dodatki, czyli karty właśnie z tego dodatku. No i spróbujemy go poskładać i za chwilę pokażę Wam, jak będzie się w ten insert pakowało. Ten insert występuje w dwóch wersjach. Jest w wersji sklejkowej, która jest troszeczkę droższa, i jest również w wersji HDF, jaką mam tutaj jeszcze właśnie niesklejoną, bo przyznam się, że tamta już jest sklejona. Jest wersja niesklejona, która jest troszeczkę tańsza, ma kosztować poniżej 100 zł, z tego co się orientowałem. Także zapraszam do obejrzenia, jak możemy spakować sobie grę Dune. Spróbujmy w takim razie przy pomocy insertu firmy ReDrewno uporządkować wszystkie elementy gry Dune. Tutaj już przygotowałem sobie Harkonnenów. Poszukajmy, one, jak zauważycie, wszystkie te mają opisy, są Harkonnenowie. Ok, Harkonnenowie trafią do właściwego pudełka. Czyli najpierw sobie przerzucimy oddziały Harkonnenów, a później ich elity. I zamykamy sobie pudełeczko taką przystawką. I macie taki zestawik dla Harkonnenów. No i tych Harkonnenów możemy teraz już tutaj sobie wstawić do pudełka. Następne, niech to będzie, co tu mamy? Gildię kosmiczną.
Miejsce. I on wchodzi równiutko. No i teraz mamy tajemnicze pudełko, o którym już wiemy, że to będzie służyło nam pudełko do tego. Ale niestety też mi się dalej nie mieści ten. Podejrzewam, że koncepcja miała być taka, że to pudełko miało być pudełkiem w całości, wtedy by się zmieściło ta opcja. Myślę, że bo tutaj mam taki zestaw, który jest wycięty z MDF, obejrzę go też przepraszam, z HDF, taki zestaw. I on prawdopodobnie już ma tą rzecz poprawioną, bo ten zestaw no niestety nie pozwala na schowanie tego żetonu, no ale to jest tylko, można powiedzieć, jeden żeton, który teoretycznie może trafić tutaj gdzieś pod spód i będziemy mieli tutaj już, zaraz zobaczymy sobie, czy tutaj coś możemy z tym, aha, bo ten żeton tu, ok, dobra.
O, dobra. Teraz to weszło. No i mamy tutaj pudełko, to jest jedyne pudełko, które nie ma przykrywki, ale ona wchodzi tu i tu możemy sobie wrzucać wszystkie pozostałe żetony. No tych żetonów już nie mam żadnych. Teraz pozostały mi do włożenia karty frakcji, znaczy te zasłonki frakcji. Tutaj mamy zasłonki z dodatku, czyli one sobie wejdą tutaj gdzieś na ten. Mamy tutaj informacje o frakcjach. Też spokojnie wejdą tutaj. Oczywiście mamy również nasze koło, jedno, drugie Battletech, jeden, drugi Battletech. No i włożymy sobie tutaj jeszcze naszą, to jest niepotrzebne, nasze pudełko i no i jak widzicie, całość zamknie się bardzo ładnie i mamy grę już dobrze uporządkowaną. No i teraz zostaje nam ten element plastikowy, czyli stara wypraska z gry. No i tak naprawdę zostaje nam pudełko po dodatku. A, widzicie, zapomniałbym jeszcze, tu się powinien zmieścić jeszcze, powinna zmieścić instrukcja. House Expansion, tak? Takie rozszerzenie domowe. No i mamy poskładaną Dune. Pozbyliśmy się tony worków plastikowego insertu, który no niestety teraz trafi do kosza i tak naprawdę <laughs> wyprodukujemy nowy śmieć. No ale dzięki temu mamy coś, co jest praktycznie całe, no nie wiem, jednak mam tutaj plastik, który był gdzieś tam w kampanii przedsprzedażowej jako bonus. No bez tego plastiku oczywiście da się grać, rzadko go używam podczas grania, no ale jako że jest, no to jest też w pudełku. Czyli w tym jednym pudełku mamy teraz i dodatek, i grę podstawową, także można sobie to bardzo ładnie uporządkować. No i to tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne. Na razie, cześć!